No zagrajmy jeszcze raz tutaj, tak? Ze 3 pojedynki. Zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Mamy do czynienia z magiem. Więc tutaj wiadomo, o co chodzi. Nie muszę nikomu mówić, tak? Ta talia polega na tym, że jakieś tam sekrety zaklęcia, tak? Sekrety zaklęcia różnego rodzaju. Tutaj żadna z tych kart nam nie pasowała, tak? Nie pasowała. Więc odrzuciłem wszystkie. Tak jak mówiłem, tutaj losowo dostajemy karty, nie tak jakbyśmy chcieli, tak? Więc trudno, trudno. Musimy sobie radzić, tak? Musimy sobie radzić. No dajmy mu te pociski, tak? No cóż możemy <laughs> więcej zrobić, tak? Oczywiście teraz on ich nie użyje, dopiero jak się przebudzą murloczki.
Za sprawiedliwość.
Polećmy tutaj na tego gościa. Przyzwaliśmy sobie losowo murloka brzegowca, tak? Ten się budzi, więc to <clears throat> dobra opcja. Zagrajmy tutaj, może zobaczymy, jaki murloczek przyjdzie. No dobrze, dodajmy tutaj do zdrowia troszeczkę, bo on tam te pociski będzie miał, tak? A bardzo łatwo było ich stracić. No zobaczymy, co tutaj będzie za odpowiedź, tak? Wszystkim obrażeń 4.
Staram się.
Dobrze, zagrajmy może w ten sposób. Zlikwidujmy tutaj tego pana, tak? I poczekajmy, co będzie dalej. Ma 5 many, tak? Co może tam? Teraz ma już 4. Obrażenia zaklęć plus 1, no. Także te pociski jak walnie, no to wszystko plus 1, jeszcze plus 1. No właśnie, 5 między wszystkich. Także wykombinował bardzo dobrze, tak? Bardzo dobrze. Ok. Mamy tutaj murloczka. Dodajmy jeszcze może. Dajmy do zdrowia teraz, tak? Do zdrowia. O to chodzi, o to chodzi. Tutaj <clears throat> musimy polecieć na tego, żeby nie zadawał nam tyle, tak? Nie zadawał. Tego też pozostała w twarz, tak? Pozostała ilość w twarz pójdzie. No, czekamy na odzew, tak? Na odzew. Dobiera karty, tak? Zostało mu 3 kryształy many. Co za 3 kryształy many może tutaj rzucić? Już zostały dwie. Dwa obrażeń, tak? Zamrozi. Jak już zamroził, no to słabo to wygląda. Słabo. Nie mamy za bardzo, za dużo kart mamy, tak? Więc nie możemy tutaj dawać mu powodu do tego, żeby zgarnął pociski. Polećmy w twarz.
Na bohatera, tak? 7 kryształów many, więc tutaj może namieszać nam jeszcze, tak? Namieszać. Ulepszają zaklęcia. O. Jeszcze raz, tak? Ale czy taniej będzie miał? Raczej chyba nie. No jednego się udało zamrozić, tak? Widzimy, że już ląd zaczyna się palić, więc tutaj za bardzo nie ma zbytnio czegoś, co by tutaj zaszkodziło.
Co tu robić?
Więc co?
Tym razem ci się
No <clears throat> poddał walkę, tak? Poddał. No nie było tutaj opcji już, żeby mógł to wygrać ten pojedynek. No, odzyskaliśmy tutaj sobie gwiazdeczkę, tak? Polecam tutaj taką talię, tak? Jeżeli kogoś stać. Widzimy, że tutaj radzi sobie, tak? W rankingu.